Dzisiaj bardzo duży nacisk jest na to, żeby właśnie osłabić kobiety, które na przykład chodzą, czują się niekochane, niechciane, nie wiem, źle potraktowane we wszystkim, że tak jakby w ogóle dorosłość nie dotyczy kobiet. Słabe matki w domach, w których są dzieci, matki, które właśnie nie mają siły do tego, żeby żyć, bardzo często chorują, to powoduje, że są dzieci zaniedbane. Dzieci są zaniedbane, następne pokolenia są położone. Udało mi się być parę razy na różnych meetingach dla alkoholików i dla narkomanów. To, to co mnie dotykało, o czym ja Wam mówiłam, że dzieci nie mówią o zachowaniach ojców. Dzieci mówią o matkach. Mówią, o, ojciec mu wprawdzie lebioda i pierdoła życiowa, ale to matka była taka i taka. To matka jakby powoduje, to matka niesie tą atmosferę, nie? To matka wiecznie jest skupiona na sobie, to matka wiecznie jest coś. Tak bardzo dużo zależy od nas, od tego, czy my jesteśmy zdrowe też fizycznie, psychicznie, duchowo.